Polskie Radio Białystok.
Dzisiaj będą wyjątkowe kartacze, bo z dziczyzną. Jakie to mięso?
Z dzika szyneczka.
Już przygotowane. A jak pani farsz przygotowała?
Do, szyneczka została zmielona, przede wszystkim umyta i wilgotna. I została zmielona przez sitko cienkie. Do tego dodałam przyprawę. Pieprz, majeranek, sól, pieprz ziołowy, jałowiec zmielony też tak samo. Ja porzucam po prostu do maszynki. W czasie mielenia mięska yy, wtedy mielę razem jałowiec. Z kolei yy, później dodaję jeszcze cebulkę podsmażaną, ale nie mieloną. Drobno posiekaną, na, na patelni usmażone z niewielką ilością tłuszczu, tylko aby ją troszeczkę podsmażyć. Wy, wymieszać i później ją odstawiam, żeby ono się troszeczkę zredukowało. W międzyczasie przygotowuję ciasto na e, ziemniaczane. Tarkowane ziemniaczki, wyciskane i są one e, odstawiane. Zostaje pod woda e, wywar z ziemniaczków, który, z którego osadza się e, skrobia. Gotowane ziemniaczki w stosunku jeden do trzech. Jedna porcja gotowanych, dwie porcje odciskanych ziemniaczków. Łączę ze skrobią i mieszam. Dodaję do tego sól. Do wrzątku później wrzucamy. I nie tak ja rzucam. I formę, właśnie pomyliłam formę, mówiąc, co dodaję.
Czyli nie będzie takiego kształtu tradycyjnego kartaczy?
Będą, nie, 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 to będą w postaci takiego U F O. Dlatego, że robię dużo asortymentów kartaczy. Robię nie tylko z dzikiem, robię z wieprzowiną, robię z nadzianiem ruskim, robię z pieczarkami, robię z grzybami.
To proszę dokładnie pokazać, jak to U F O będzie wyglądać. Bo pani tak szybko robi, że nie sposób zadążyć.
No ja, no dlatego jasne ciasto wychodzi.
O, i mamy talerz U F O.
O takie o. To jest coś.
I jak długo te kartacze będą na ogniu?
dwadzieścia minut.
I nie przeszkadza to, że jeden obok drugiego?
Nie, one muszą się gotować obok siebie, no bo to musi być garnek. O, takie o.